No witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj trochę pracy takiej typowo ślusarskiej mnie czeka. Mianowicie tutaj zrobienie gwintu, tu już jest napawane i y, ucho. Zaraz Wam pokażę ucho do tego siłownika, też jest uszkodzony gwint. Był taki plan, aby to ucho dokupić, no niestety w Agromie na miejscu nie ma, a czas oczekiwania jest nie do przyjęcia, bo maszyna musi pracować. No to zaraz Wam pokażę to ucho i startujemy z tematem. Tu macie ucho, w którym też gwint jest wyrwany, trzeba ten gwint odtworzyć. Zrobię tutaj nadwymiar, tam z-, zrobimy też nadwymiarowy gwint na tłoczysku i myślę, że będzie hulać. To tro-, e, trochę może nie fachowo wykminiłem, ale jedyne co mi przyszło na ten e, czas do głowy. E, tutaj wykorzystałem otwór, w którym co prawda gwint jest uszkodzony, dopasowałem w miarę ciasny wałek, jest przyheftowane, tak aby mieć się za co złapać. Tu mamy nawiercone kiełkiem, dospawany tutaj trzpień, przetoczony. Teraz wszystko nam to idzie w jednej osi. Wyciągamy z uchwytu, odwracamy, czyli to będzie baza, będziemy się tego trzymać w uchwycie tokarskim, tego się pozbywamy tutaj. No i w środku robimy otwór. Mierzymy, ile nam tam wyjdzie. Zresztą mamy dowolność, bo najpierw możemy sobie zrobić otwór dowolny wymiar, a później według tego wymiaru zrobimy gwint na wałku. No dobra, słuchajcie, tak to wygląda na chwilę obecną. Tak jak Wam mówiłem, tam jest w uchwycie, tu jest otwór roztoczony na trzydzieści cztery. Leci równiutko. Nacinamy tutaj gwint w środku, a później według tego wymiaru robimy wałek. E, tutaj natnę gwint o skoku razy dwa. Metryczny gwint. Gdzie teraz szukamy gwintu metrycznego, aby odpowiednio ustawić tokarkę. Tutaj mamy dwa milimetry skok i gwint metryczny, a tutaj mamy oznaczenie, jak ustawić, jak ustawić pokrętło, a tu mamy B i sześć. Czyli na tym pokrętle zadajemy B, a tutaj na tym ustawiamy na szóstkę. A tak to wygląda w praktyce. Teraz pytanie, na jaki wymiar zrobić wałek, skoro tutaj mamy trzydzieści cztery milimetry plus nacięty gwint o skoku razy dwa milimetry. Czyli wychodzi na to, że wałek muszę zrobić co najmniej trzydzieści sześć milimetrów, bo gdybym zrobił trzydzieści cztery otwór, trzydzieści cztery wałek, no to te to by wchodziło nam i nie zazębiałyby się zwoje gwintu za siebie. Tutaj już mamy trzydzieści pięć i widać, że na raz nie da rady tyle napawać, więc muszę wałek wyjąć z powrotem i jeszcze raz go napawać. No, na taki wymiar, jaki mi akurat jest potrzebny.
Słuchajcie, gorący materiał, jeszcze cieplutkie i skręcamy. Jest ok. Zostało nam jeszcze co? Zostało nam jeszcze, wam pokażę, o, tutaj w tym miejscu nawiercić otwór. Oczywiście najpierw dokręcić, nawiercić otwór, bo tutaj jest taka śruba, która zabezpiecza właśnie ten gwint przed rozkręceniem. No i tak wygląda mniej więcej taka naprawa gwintu wewnętrznego i zewnętrznego pokrótce. E, tutaj przy gwintowaniu no to sorka, ale to dzieje się szybko bardzo, trzeba odjechać, wyjechać. Nie jestem w stanie tutaj Wam czegokolwiek nagrać tak z ręki, także analogicznie do gwintu wewnętrznego, jak Wam pokazywałem, tutaj macie tylko nóż do gwintów zewnętrznych i nacinamy sobie taki gwint. Koniec oczywiście wszystkie nowe uszczelnienia. Tu już jest wszystko na miejscu. Tu macie otwór nawiercony pod zabezpieczenie. Teraz trzeba to wcisnąć w tą tuleję, założyć zabezpieczenie i siłownik mamy gotowy do użytku. Przewody hydrauliczne, także niniejszym robotę uważam za skończoną. Można ruszać śmiało do akcji. Słuchajcie, jestem na akcji przy Ursusie, przy trzydziestce. Sąsiad przyszedł, mówi, że wymienił sobie przewód paliwowy, ten wysokiego ciśnienia i, no i ciągnik przestał działać na jeden cylinder. Wyciągnęliśmy wtryskiwacz, wszystko sprawne. No i słuchajcie, przyszedłem, okazuje się, że przewód nowy jest niedrożny. W ogóle nie ma przejścia w przewodzie. Stąd całe ciśnienie zaczęło tutaj uciekać pod tym króćcem i ciągnik pracuje na jednym cylindrze. Od takie części.